Kochani, kolejny filmik tutaj o wyposażeniu terenu Wojewódzkiego Szpitala Mazowieckiego w Siedlcach. Przyjrzałem się e, miejskiemu stadionowi, na którym rozgrywa swoje mecze klub Pogoń Siedlce. Mają też sekcję rugbystów. Dowiedziałem się od pań z restauracji Lukrecja, polecam. Bardzo miłe dziewczyny, bardzo dobra kawa. I idąc z powrotem myślałem, że nie będę nagrywał, no ale nie byłbym sobą, gdybym nie odnotował tu, że jest tu od wjazdu z tej strony kolejny park zabaw dla dzieci. No, no i też powiedział Tomek. Tomek, o co ci chodzi? No, a o to mi chodzi, że park zabaw jest nieduży, no ale są to jakieś tam, można wejść, zjeżdżalenka, dwie huśtaweczki, jedna taka niby że z opony, tam jakaś pergola w tle, tylko że to wszystko jest nieogrodzone, tu jeżdżą samochody, smród przy parkingu. Po co w takim miejscu robić plac zabaw? Trzeba było ładne rabaty tu porobić, żeby tlen produkowały. No, a tu znów kilkadziesiąt tysięcy włożone w to. O, tu chwast rośnie na tej gumiastej, kratkowanej powierzchni. Jak na tamtym parku zabaw ktoś przyszedł się bawić, to nie wiem, czy ktoś tu przychodzi się bawić. Tu jest zespół poradni specjalistycznych, no może jakieś znudzone dzieci tu przychodzą się chwilę zabawić, a to też muszą pod, pod okiem opiekunów. Tym bardziej, że jest to nieogrodzone, no tu powinien być płot, to powinno być ogrodzone, to że jak dziecko wejdzie nawet samo, żeby nie wybiegło bezmyślnie pod samochód. No. To, to, to jest naprawdę, jeśli ktoś ogląda to, ma kontakt tu z, z ludźmi zarządzającymi tym terenem szpitala, to, to to jest do zrobienia na już, na już, bo nieszczęście wisi w powietrzu. I pójdziemy dalej, wzdłuż parkingu. To widziałem tu nawet trzech czy czterech ogrodników, ale tutaj rabaty naprawdę pięknie są zadbane. To dla mnie, miłośnika ogrodów, to tak jak te place zabaw, czy tam te, ta siłownia, na której nikt nie ćwiczy na powietrzu, są mocno wątpliwe. To te rabaty tutaj naprawdę, powiem wam, tu lawenda, tu tawuły różowo kwitnące, no to naprawdę są bardzo ładne.
I ta architektura tutaj, to, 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 ni to ogrodowa, ni to urbanistyczna, bo to chodniki, ławeczki, kosze wszędzie, przy każdej ławeczce kosz na śmieci. To, to tak powinno być wszędzie. To, to akurat muszę pochwalić, bo to jest naprawdę dobrze tu zrobione. Tu jest spory parking. Też go odkrywam właśnie, bo zawsze z innej strony przyjeżdżam do tego szpitala. No, leci gdzieś karetka. Nie wiem, czy z tego szpitala, czy z innego, no ale leci. Ktoś jest potrzebny. Trzmiele sobie tu latają, tawułki zapylają. Też mają gdzie przylecieć, coś zjeść, odpocząć. Tu parking naprawdę na kilkadziesiąt, może nawet na sto kilkadziesiąt samochodów. Mam kolejny podjazd za karetek. No ten plac zabaw mnie wkurzył, ale tutaj te rabaty mi się podobają. No tu widzę trawnik, co do którego przeznaczenia jeszcze chyba nikt nie doszedł. Jest tu naturalna łąka kwietna, sama wysiana z chwastów i tak dalej. O. Co nie znaczy, że nie ma tu pięknych kwiatów, jak tutaj ta różowa. No w sumie dla owadów miejscowe gatunki znajome. A jak pięknie pachną te kwiaty. O. Tu wrotycz, ale jeszcze nie rozkwitł. Rumianki wysokie, niskie. Saladera, różowa saladera, tamto to niebieski to chyba żmijownik się nazywa, coś takiego. Już nie pamiętam wszystkich nazw. Nie jestem botanikiem, tak po prostu co, coś tam zostało w głowie i tyle. Dobra, idziemy dalej.
Także tam w jednym z poprzednich filmików była łąka kwietna taka zaplanowana, kupę kasy zainwestowane w nasiona, a tu łąka kwietna, która sama się zrobiła. No nie wiem, może tu kiedyś ktoś podsypał tych nasion i teraz się same rozsiewają. No w sumie między tymi parkingami, bo tu widzę kolejny parking. A nie wiedziałem, że są tu takie duże parkingi, tylko akurat z drugiego końca tego kompleksu szpitalnego. Także tutaj, tutaj to nie dość, że owady mają radość. No to pszczół widzę dużo, ale zapachu nie da się opowiedzieć. Piękny taki kwiatowy zapach łąki. To przy okazji to oczyszcza powietrze tu, tu przy tych parkingach. Zresztą ta benzyna teraz już jest bezołowiowa i tam już tak nie zanieczyszcza jak kiedyś, no ale zanieczyszcza dalej. No to sobie jeszcze popatrzymy na tą łąkę. O, tu parking, tam w tle zjeżdżalnia parku wodnego. Tu trawka się już wykłosiła. O, rudbekie. No to one nie są, nie są dzikie, to coś tu musiało być wysiewane kiedyś. No ale zapach tu, tu nie da się opowiedzieć. Mocny zapach taki kwiatowy. O, a tu już jest wrotycz rozkwitnięty. No, o wrotyczu można powiedzieć, że więc to, że jest to bardzo cennym zielem i to na wiele chorób pomaga, ale jego też zaletą jest to, że odstrasza ślimaki te nagie. Więc na skrajach ogrodów warto mieć trochę wrotycza, żeby się nie pchały nam ślimaki. To jeszcze ujęcie na całą łąkę. Będziemy kończyć. Dzięki za oglądanie. Cześć.